Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać przykład i wyjaśnić troszeczkę słowo Zugzwang w szachach, bardzo często spotykane i na pewno przez Was znane. Jako przykład posłuży nam partia szóstej rundy rozegranego turnieju w Kapsztadzie w Republice Południowej Afryki, gdzie białymi grał Charlton Nsaya, zawodnik z rankingiem 2136. Doszło do pozycji, którą widzicie na diagramie. Przed chwilą czarne zagrały królem na pole F4, broniąc swojego pionka E5. Gdybyśmy zdjęli z szachownicy te dwa pionki po bokach, jest to klasyczna pozycja zugzwangu. Jeżeli ruch przypadałby na białe, musiałyby one odejść od obrony swojego pionka E4, który by zginął. Gdyby ruch przypadał na czarne, to znowu one musiałyby odejść od obrony swojego pionka E5 i on by zginął. Zobaczmy to na przykładzie. Jeśli jest ruch białych, białe grają na przykład tak, czarne tak i pionek bez problemu dochodzi na hetmana. Ale zobaczmy, co nastąpiło w partii. Białe chciałyby wymusić, żeby w tej pozycji ruch przypadał na czarne. W związku z tym mają za zadanie tak zablokować te dwa piony na skrzydle, żeby to właśnie czarne musiały się ruszyć. Najprostszym zadaniem jest oczywiście posunięcie A4. Jeśli czarne w tej chwili ruszy się dowolnym pionkiem, partia już jest dla nich przegrana. No oczywiście bez sensu jest ruch B5, no bo pionek od razu ginie. Po ruchu A6 białe grają posunięcie B4 i w zależności od tego, co wykonają czarne, jeśli A5, to przepychamy B5, jeśli B5, to przepychamy A5 i na posunięciu jest czarny król. Jeśli jest czarny król na posunięciu, musi odejść od obrony pionka E5, on zginie i nasz pionek bez przeszkód będzie wędrował na hetmana. Jednak w partii białe, przypominam, zawodnik 2136, czyli zawodnik siłą kandydata na mistrza, zagrał ruch od razu przegrywający partię. B4. Potem czarne szybciutko zagrały B5 i okazuje się, że to białe partie przegrywają. Jedyne posunięcie A3, po którym następuje A6 i to białe są na posunięciu. Nic nie mogą zrobić, nawet wędrując po te pionki, dlatego że czarne są szybsze. Zobaczmy zresztą sami. Król C6, król zbija, Król B6, król idzie tutaj, bądź tutaj, pionek zbija, zbity, pionek idzie do przodu, król, pionek, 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 pionek A5 i pionek czarny już zawędrował na pole E1, hetman dorobiony. Hetman i czarny król bez problemu poradzą sobie ze zdobyciem tych dwóch pionków. Sądzę, że ten przykład na Zugzwang z dalekiej Republiki Południowej Afryki pozwoli Wam zrozumieć, na czym polega ta idea. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, no to dajcie łapkę, a jeśli tych łapek i polubień będzie dużo, to postaram nagrywać się kolejne filmy. Do zobaczenia.